Główne przyczyny wypadków drogowych należy upatrywać w czynnikach. Czynnikiem takim pierwszym to jest człowiek, i drugim czynnikiem to jest pojazd i trzecim czynnikiem to jest droga. Jest jeszcze czwarty czynnik, tak zwany czynnik psychologiczny, który w przeszłości był mało dostrzegany. Dzisiaj widzimy, że pogoń życia powoduje, że u wielu kierowców, u wielu uczestników ruchu drogowego występuje stres i ten czynnik psychologiczny ma bardzo istotne znaczenie. Udział człowieka jako czynnik ludzki to jest udział praktycznie około 70% zdarzeń drogowych. Pozostałe zdarzenia, które wynikają z czynników właśnie między innymi pojazdu, a także z czynników właśnie, które są związane z drogą, to jest zaledwie 9 do 12%. Te czynniki ulegają zasadniczym zmianom. Zdajemy sobie sprawę z tego, że następuje dosyć szybko rozwój motoryzacji, następuje również poprawa infrastruktury drogowej, więc te czynniki jak gdyby występują zamiennie, natomiast czynnik ludzki to jest czynnik, na którym należy zwrócić najwięcej uwagi. Dla wielu kierowców to ma istotne znaczenie, żeby jednak stale doskonalić swoje umiejętności za kierownicą na drodze, ponieważ samo zdanie egzaminu państwowego na prawo jazdy jest wymogiem formalnym. Samo posiadanie uprawnień do kierowania pojazdem nie gwarantuje nam bezpiecznego poruszania się po drodze. Zdajemy sobie sprawę z tego, że młodzi kierowcy mają niewielkie doświadczenie. Istotne tu jest, żeby przewidywać zachowanie i skutki swojego postępowania, ale także zwracać uwagę na to, jak zachowują się inni kierowcy, inni uczestnicy na drodze, bo nie jesteśmy sami, przecież droga to nie tylko pojazd, ale to także inni uczestnicy, a więc i dzieci, i osoby starsze, i osoby w średnim wieku. Wypadków drogowych dochodzi o różnych porach dniach, w różnych porach roku. Takim okresem, kiedy najczęściej dochodzi do zdarzeń drogowych, to jest okres jesienny. Od wielu lat w październiku notujemy najwięcej zdarzeń drogowych, natomiast w okresie letnim, a więc od czerwca do końca sierpnia, również odnotowujemy dużą liczbę zdarzeń drogowych. Trzeba pamiętać o tym, że w Polsce najwięcej mamy dróg jednojezdniowych, dwukierunkowych i na tych drogach najczęściej dochodzi do wypadków drogowych. Około 68% zdarzeń drogowych to są wypadki powodowane właśnie na tych drogach jednojezdniowych. W Polsce wiele dróg przebiega przez obszar zabudowany, stąd też w tym obszarze zabudowanym mamy dużo zdarzeń z udziałem nie tylko kierujących, ale również z udziałem osób pieszych. I tutaj należy szczególną uwagę właśnie zwracać, poruszając się przez te drogi, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie mamy bardzo dużo obiektów różnego rodzaju, instytucji państwowych, gdzie mamy przejścia, gdzie mamy torowiska. Tutaj ze strony kierowców ta uwaga musi być skoncentrowana głównie na prowadzeniu pojazdu, a także na obserwowaniu uczestników ruchu i ich zachowaniu.